Siemanko wszystkim, tutaj Sowon i witam was w moim e, pierwszym odcinku e, związanym z sezony. Wybierzemy sobie drużynę, zagramy sobie e, Bayern Monachium, stroje czarne, czarne sobie wezmę. Skład jest ustalony, dobra, gramy. To jest ta druga seria, co mówiłem.
Jest Taranowicz.
Okej, zaczynamy. Ribery, Frank Ribery. Lam to był znaczy. <laughs> Müller, Luis Gustavo,
Oddaje piłkę koledze.
Alaba, Ale Alaba, Müller, Alaba, Robben Alaba i broni tutaj Gomez jeszcze, ależ błąd.
Robi się niebezpiecznie. Czy to wy... będzie strzał? Nie ma innej możliwości, będzie gol! Bramkarz Bayernu Monachium będzie wznawiał grę. Ten.
Następna akcja.
Schweinsteiger.
Schweinsteiger do Robben przechwytuje. Müller, Gomez, Müller do Lama, ale piękne podanie.
Blisko już do bramki.
Gomez. Wysunięcie do Müllera, Müller strzał, ależ przepiękna akcja, ale niewykorzystana przez Müllera, broni Neuer.
Miller zdecydował się na strzał. Świetnie interweniuje.
Neuer zaczyna od
Boateng. Ładnie piętą dograł.
wolnego. Schweinsteiger. Środka boiska, na prawej stronie Robben, przedziera się Schweinsteiger po środku, na prawą stronę Schweinsteiger.
Robben. No jest wybornym technikiem, niezwykle ciężko odebrać mu piłkę. Dobra pozycja do oddania strzału.
Schweinsteiger do środka, schodzi do środka, Schweinsteiger do Müllera. Müller. I strzał, ale rykoszetem i broni Neuer.
Uderzenie w stronę bramki. Miller.
Schweinsteiger, Müller, Gomez, Mario Gomez. Do Ribery, Ribery, tutaj piękne sztuczki, ale przejęta piłka nie trzyma się.
Ribery. Piłka chodzi jak po sznurku.
Xavi Martin, Abala. <laughs> Robben, Robben, pięknie do Müllera i gol!
Czy to wykorzysta? Zagranie głową. Ależ piękna bramka.
Co za piękna bramka! Piękna akcja, piękna bramka w dwudziestej piątej minucie.
Mamy powtórkę. Wyskok, uderzenie, gol i nikt nie zdoła go powstrzymać.
Thomas Müller z numerem dwadzieścia pięć na koszulce, taka numerologia, przepiękna akcja, naprawdę.
Świetny po prostu w powietrzu. Daje sobie radę z wszystkimi.
Tutaj Robben podcinka i Müller wykorzystuje jeden zero.
Bramkarz był bez szans. Znakomita główka. Precyzyjnie da.
Müller, Gomez, Mario Gomez, Robben na prawej stronie, Arjen Robben ciśnie, ciśnie do środka.
Dobrze dograł. Czy to wykorzysta? Uderzenie głową, ale udanie broni.
I Gomez, ale broni Neuer.
Jest teraz atakowany, próbuje mu zabrać piłkę. Niezadowolony jest po tym strzale.
Neuer, a złe wybicie, złe wybicie, Müller wykorzysta to, Müller i słupek, słupek, nie, że słupek i wybijają piłkę.
Od własnej bramki Bayern. Czy to wykorzysta? Szansa! A jednak słupek! No, błysnął teraz klasą. A teraz Schweinsteiger.
Teraz Schweinsteiger, Müller, Thomas Müller, środkiem przedziera się zbyt łatwo Ribery, Frank Ribery, Schweinsteiger, Gomez, Mario Gomez, ale tutaj błąd obrońców i rzut karny.
Miller. Znakomicie, w tempo. To był zagranie. Sędzia się nie zawahał.
Rzut karny.
Pokazuje na jedenasty metr od bramki.
Co za błąd.
Rzut karny.
Teraz Müller, Müller kontra Neuer.
Müller kontra Neuer, nie, zmienił Ribery. Ribery kontra Neuer, Ribery, Ribery gol.
Pewnie wykonana jedenastka. Bezradny bramkarz.
jeden jeden. czterdziesta piąta minuta.
Załamani rywale. Ten gol to wyrównanie w tym meczu.
No, błąd obrońców naszych niestety. Nie wiem, co się stało. Zbyt łatwo, zbyt łatwo przedostał się w pole karne, no i E A lubi robić takie psikusy.
Miller.
Schweinsteiger.
Podał już.
Müller. Müller, Thomas Müller. Gomez. Mario Gomez.
Czy to wykorzysta?
Tutaj do Schweinsteiger, Schweinsteiger, gol!
Dzięki tej bramce prowadzą.
Co za piek, piekielnie mocna bramka z woleja, taka z pół woleja, nie wiem, jak to się nazywa, ale przepiękna bramka Schweinsteiger, Schweinsteiger, pięćdziesiąta minuta. Co za bramka, myślałem, że Thomas Müller to weźmie, a wziął to Schweinsteiger, przejęcie. Teraz. Wycofanie do Neuera.
Czy to wykorzysta?
Ale błąd Boatenga, Robben i Neuer broni, nie wiem jak.
Obronił, ale jest szansa na dobitkę.
Nie wiem, ale jeszcze Gomez, Gomez przyjmuje piłkę, ale nic z tego nie było. Lam.
Schweinsteiger.
Do Robbena, Robben, prawa strona, środek.
Robben. Szansa na kontratak.
Jezu, nie nadążam.
Zobaczymy, co z tego wyniknie.
Mandżukić, tak jest, Mandżukić wszedł za Gomeza.
Czy to wykorzysta?
Mandżukić! Dośrodkowanie do Riberiego, Ribery, słupek!
Zagrał piłkę głową.
Jeszcze Mandżukić dobija, nie, Neuer to broni, co za niefart.
A, poprzeczka! Piłka nadal szansę szybkim ataku. Miller.
Müller, Thomas Müller.
Schweinsteiger. No, już blisko pole karne.
Schweinsteiger, co za podanie, Ribery. Ribery, gol, nie ma gola, nie ma gola.
Uprzedził interwencję bramkarza i zablokował strzał.
Co za obrona.
I sędzia przyznaje rzut rożny dla Bayernu.
Ajajaj, Ribery dośrodkowanie, jeszcze Mandżukić.
Jest uderzenie głową na bramkę.
Nic nad bramką, ale minimalnie.
Ta akcja w samej końcówce może doprowadzić do zmiany wyniku.
Wybicie, złe wybicie, Shaqiri, Shaqiri, przedostaje się, jak?
Czy to wykorzysta? Broni, ale piłka, piłka w grze.
Jak? Tutaj jeszcze błąd.
Ma trochę wolnego miejsca do oddania strzału.
O mój Boże, Arjen Robben wykorzystuje takie błędy naszej obrony kolejny raz.
Wyrównanie na kilka minut przed końcem spotkania.
O mój Boże.
Strzał radości i piłkarzy, i kibiców Bayernu Monachium.
Yeah.
Bayern często nie daje za wygraną.
Masakra.
Teraz zdobyli tego gola wyrównującego tuż przed końcem meczu.
Taki błąd.
Bramka, którą właśnie oglądamy, dała im wyrównanie w ostatniej chwili meczu.
No i nie zdążymy chyba żadnej akcji już zrobić.
Nie dali.
Tak jest, koniec meczu, remisujemy dwa dwa, Bayern Monachium, Bayern Monachium dwa dwa.
Ten gwizdek oznacza koniec meczu.
No, myślałem, że no, słaby mecz, słaby mecz w wykonaniu naszym, ale będą o wiele lepsze.
Tak, to był wyrównany mecz. Prawda, żadna ze stron nie miała zdecydowanej przewagi.
To był taki początek. No, także do usłyszenia na razie.